Hej, to Piran, kolejny unboxing. Ostatnio mój kanał to same unboxingi i live'y, natomiast przez jakiś czas to tak będzie wyglądało. Nie jestem w stanie naprawić tej kamery, muszę się rozejrzeć za nową. Dobra, co jest właściwie w paczce tym razem? Jakiś czas temu na YouTubie, przynajmniej tym zagranicznym, zaczęły się pojawiać testy i recenzje latarek ThruNite. Firma jest generalnie bardzo skora do wysyłania swoich produktów do testów, a myślę, że jest co wysyłać, ponieważ ich produkty są naprawdę fajne. Przynajmniej na to wygląda. A za jakieś, wiecie, 10 dolców, czyli na nasz to będzie 30 zł, dostajecie baterię na te najmniejsze baterie. Latarkę na te najmniejsze baterie AAA, która wytrzymuje ileś tam godzin i generalnie świeci lepiej niż mój wielki Maglite, więc no cóż, byłoby grzechem nie obadać. Stwierdziłem, że napiszę, czy coś mi wyślą i wysłali. Mam nadzieję, że wyślą jeszcze kiedyś coś jeszcze. W zamian mam oczywiście porobić jakieś filmy o tych latarkach i z przyjemnością to zrobię. Mam nadzieję w ogóle, że firma pojawi się w trochę większej ilości na polskim rynku, bo jakoś nie idzie tego kupić. Po części też dlatego napisałem do ThruNite'a, żeby mi coś przysłali, jeśli będą chcieli, ponieważ no cóż, nie da się ich kupić, ich latarek, a po prostu byłem strasznie ciekawy, czy faktycznie są tak dobre. Jeśli oglądacie filmiki, nie wiem, Cutlery Lovera, kto tam jeszcze jest? Late Boy Scout? Coś takiego? Akurat jego nie oglądam. W każdym razie Cutlery Lover wrzucił już od cholery tych recenzji. Dobra, jak widzicie, troszeczkę już otworzyłem paczkę. Nie chciałem tego, aczkolwiek no cóż, nagrywam to po prostu po raz drugi, bo coś mi się kliknęło i wyłączyło nagrywanie. W środku są aż 4 latarki, co jest absolutnie dużą ilością, której absolutnie się nie spodziewałem. Dobra, będziemy wyciągać po jednej przez to okienko, które mi się wyrwało. Fajna paczka o tyle, że nie trzeba było używać noża. Dobra, pierwsza duża latarka. Wiedziałem, że przyślą mi 3, nie wiedziałem, że przyślą mi 4. ThruNite T10 Cool White. Ich latarki występują w dwóch tak jakby rodzajach.
A w dwóch rodzajach światła, ciepłe i zimne. ThruNite. Tutaj macie mniej więcej jak wygląda. Typowy chiński druk, po tym można poznać czasem, że rzecz jest z Chin. Używają w tych instrukcjach wszystkich takiej specyficznej czcionki. Będę się w to wczytywał później. Odwadniacz, nakładka do rozpraszania światła. Zobaczcie, jak fajnie jest to wszystko zapakowane. Nie wiem, czy kiedykolwiek otwierałem coś, co było zapakowane tak fajnie. Po co ja to otwieram właściwie? Tu jest klips do mocowania, jakieś zapasowe śrubki, o-ring, jest też kluczyk do regulacji tego wszystkiego. Bardzo fajnie. I sama latarka opakowana w taki plastik. Oj, to będzie długi unboxing. ThruNite T10. Prezentuje się to bardzo, ale to bardzo fajnie. W środku nie ma oczywiście baterii, co jest zrozumiałe. Natomiast przygotowałem się na tą okoliczność. T10, jeśli dobrze pamiętam, pochłania jednego paluszka AA. <laughs> Świeże paluszki kupione specjalnie na to, tylko żebym nie popierdzielił polaryzacji. Nienawidzę tego. <laughs> Zerkam w instrukcję. Świetnie. Polaryzacja. A, plusem dobrze. Wszystkie te latarki mają kilka trybów, co jest w ogóle dla mnie absurdalne. O Jezus Maria, jak jasno. Może zgaszę może lampkę. Ma w miarę jasno w pokoju, bo jest przecież dzień, a popatrzcie, wręcz przygasa wszystko i to jest chyba ten najsłabszy tryb Firefly, jeśli dobrze pamiętam. Na tym trybie latarka może wytrzymać jakieś chore po prostu godziny.
Aha, okej, dobra. Czyli mamy 3 tryby. Pierwszy to jest ten Firefly. Drugi to... Okej. Firefly. Po 2 sekundach chyba się resetuje ustawienie do tego Firefly, czyli nawet jakbym włączył ten średni tryb, odczekałem 2 sekundy. Nie wyszło mi. Teraz też mi nie wyszło. Wiecie co? Będę się tym bawił później, bo szkoda czasu, ale... Au! Au! Poświeciłem sobie w oczy. Czy jest stroboskop? Szczerze mówiąc, nie wiem. Fajnie jakby był. Nigdy nie miałem latarki ze stroboskopem. Wow, dobra, jeszcze coś wyczaiłem, patrzcie. Wystarczy przekręcać przód latarki. Nie wiem jeszcze, jak to do końca działa, ale... Okej, zaraz to poznam. Chyba zaraz założę sobie klips od razu do tej latareczki, tylko... Aha, mocuje się go tutaj. Są dwie dziury. Sama latarka, jak widzicie, jest wykonana bardzo ładnie. Stal nierdzewna. Z tyłu ten przycisk jest taki wiotki, rzekłbym. Ale damy radę. Okej. O, jeszcze może ten rozpraszacz przetestuję. Wow, dobra, to jest chyba ten najmocniejszy tryb. Myślę, że oświetla całkiem sporo. Zaraz zrobię testy łazienkowe. Piszcie w komentarzach, czy też tak macie, że jak chcecie sprawdzić coś w ciemności, to idziecie do <laughs> łazienki. Nie, że coś tam w tej łazience robić, prawda? Tylko nie wiem jak w waszych, ale w mojej łazience nie ma okien. Dobra, teraz żeby nie rozwalać najlepszego. Ti3 Cool White. Dobra, co my tu mamy jeszcze? Może nie będę rozpakowywać wszystkich, bo to jest bez sensu. Świąteczna wersja z tytanu, jeśli dobrze pamiętam. A tu mam... Nawet nie wiem, co tu mam, więc dobra, otwieram wszystkie. Szczerze mówiąc, filmik się przedłuży, ale <clears throat> będzie przynajmniej na temat. Dobra, bierzemy tą ThruNite Ti, to samo co model Ti3, który zaraz zobaczycie, natomiast zrobiony z tytanu. Tak, nie przesłyszeliście się, z tytanu. O. Hidden Strobe. To znaczy, że tam to też musi być stroboskop, tylko nie wiem, jak się do niego dobrać. Zaraz będę googlować za tym. Okej, tutaj rozumiem, że to służy do podniesienia wszystkiego do góry. Okej. Co my właściwie tutaj dostajemy oprócz latarki? Klipsik, który jest fajny. To rozwiązanie widziałem u innych ludzi i bardzo, ale to bardzo mi się podoba. Popatrzcie. Mamy klips, który wygląda w ten sposób. Możemy go przyczepić albo w tym miejscu latarki i wtedy mamy latarkę, która nosi się w tą stronę, albo, o ile uda mi się go zdjąć, udało mi się go zdjąć, mamy klipsik, który przyczepia się w tą stronę latarki, ponieważ z tej strony jest praktycznie tak samo sfazowana. Latarka Ti. Jeśli dobrze wyczaiłem wszystko, to ta pochłania baterię AAA. Już się za nią bierzemy. Nie ma żadnego przycisku. Uruchamiana jest przekręceniem, nie wiem, jak to się fachowo nazywa, głowicy. Głowica. Generalnie wszyscy teraz, którzy wiedzą coś o latarkach, pewnie rzucają na mnie jakieś takie śmieszne spojrzenia i właśnie się denerwują. Okej. Tryb Firefly, tak jak poprzednio, 4 lumeny, jeśli dobrze pamiętam. Mocniejszy tryb. O, czytamy, co tu jest. Dobra, to jest chyba high. Nie, to jest high. Dobra, to jest high. High ma 162 lumeny.
Hidden strobe. Screw on and off the head for 6 times to activate hidden strobe mode. Przez chwilę udało mi się <laughs> włączyć. 2, 3, 4, 5, 6. A! <laughs> Dobra, nie chcę popsuć kamery. Kolejny już. No, bardzo mi się podoba, to jest ten najmniejszy tryb. Wydaje mi się, że do jakiegoś tam przeczytania kawałka mapy. No cóż, mapy przy tym nie przeczyta się w ogóle. Dam radę. Nie skończyłem wam chyba o tych światłach, co na początku mówiłem. Generalnie... Aha, okej, dobra. Teraz jest wyłączona. Bardzo fajne. Będę to nosił w kieszeni, bo nie wiem, czy ta T10 nie jest za duża. Dostajemy jeszcze zapasowy o-ring i takiego karabinka, którego nie mam zamiaru przyczepiać. Okej, fajne, fajne. No i jest z tytanu, jeśli dobrze pamiętam. Jest niewiele droższa od tamtej zwykłej wersji. A może jest trochę droższa. Wiecie co, o cenach będę mówić w filmach o każdej latarce, bo szczerze mówiąc, dolary dolarami, ale muszę poszukać tych latarek w polskich sklepach, żeby po prostu mówić wam dokładnie, ile co kosztuje. ThruNite Portable Cable, nie wiem, co to jest. ThruNite Ti, Merry Christmas. Czyżbym dostał drugą latarkę? Tak, dostałem drugą latarkę. <laughs> Wow. Wiecie co? Jako że to jest tytan, a ja sobie zamówiłem właśnie palnik, to może spróbujemy zrobić na tym tak zwany heat anodizing, czyli po prostu spróbujemy zmienić jej kolor na niebieski. Nie będę tej odpalał. Niech sobie leży i czeka, aż coś z nią wymyślę. <laughs> Obiecałem jedną latarkę dziewczynie, więc któraś z nich po recenzji pójdzie do niej. A to jest Ti3, podstawowy model. Ti3, też bardzo popularny, tak jak wspominałem, kosztuje chyba 10 dolców. Myślę, że za 30 zł taka latarka Taka latarka to by było to. To by było to. Takie same praktycznie rzeczy dostajemy, czyli wiecie, ten łańcuszek z klipsem i osobny klips. Wrzucę baterię, żeby pokazać wam, że to jest praktycznie to samo. Jedna AAA i jeszcze nie teraz. <laughs> Ok, tak samo. Tryb Firefly. Low, high i stroboskop. A! Poświeciłem sobie oczy. <laughs> Okej, bardzo mi się podobają te latarki, szczerze mówiąc. Dziękuję firmie ThruNite. Bałem się, że nie wyślą mi, bo wiecie, robię filmy po polsku, a nie po angielsku, ale wysłali. Pogadam sobie z panią Cecylią, bo tak się nazywała pani, z którą się kontaktowałem z ThruNite'a, czy da mi listę naszych krajowych importerów, żeby po prostu wiadomo było, gdzie to kupić za jakiś bezcen. Ewentualnie pogadam z jakimś sklepem, żeby zaczęli to sprowadzać, bo latarki są naprawdę fajne, szczerze mówiąc, zwłaszcza, nie wiem, taka tytanowa latarka. Kiedy ostatnio miałem tytanową latarkę w życiu? Kiedy ktokolwiek z was miał tytanową latarkę w życiu? A to proszę. Nie kosztuje chyba nawet 30 dolców. Jako gadżet? Czemu nie? Bosko. Wiecie, co mnie jeszcze zastanawia? Czy tutaj w instrukcji nie było informacji o stroboskopie? Ale wydaje mi się, że to jest jakaś starsza instrukcja po prostu. Ten model T10 jest chyba starszy od tej 3. Max output 169. Nie podoba mi się to, że... Okej, firma jest chińska. Teraz już wiem to na 100%. Czy myślałem, że jest gdzieś indziej, a w Chinach po prostu mają produkcję, etc. Najpierw trzeba włączyć.
Nie. Jest jeszcze jedna opcja. <laughs> Po prostu to T10 strobe. T10 strobe. ThruNite T10. Chyba nie ma stroboskopu. Ale jeszcze będę to googlał. A w każdym razie tak. T10. Bardzo fajna latarka. Ti. Jeszcze <laughs> fajniejsza latarka. Popatrzcie, to jest tak małe, a chwila. Oczywiście zamknąłem instrukcję gdzieś w którymś pudełku. 162 lumeny. I stroboskop, którego jeszcze nie nauczyłem się włączać. Dobra. <laughs> Dochodzę do 20 minut. O Jezu, ile można odpakowywać kilka latarek. Dobra, dobra, można. To by było tyle na dziś. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie o tym, żeby wpaść na streama. Ja się z wami aktualnie żegnam. Dzięki za oglądanie i jak zwykle miłego dnia.